Jak pierwsza trzydzieści transporter? Załoga gotów? Kierowca.
Czołgi to chyba moje przeznaczenie.
Parę dobrych lat temu, jakby ktoś powiedział mi, że będę biegać z karabinem po lesie, powiedziałabym, że nigdy.
Dziesiąta Brygada Kawalerii Pancernej jest nietuzinkową brygadą, o, brygadą o jednym z największych potencjałów, jaką prezentuje, mając w swojej strukturze czołgi Leopard.
Mimo upływu już niemal trzydziestu lat od dopuszczenia do użytku pierwszego Leoparda dwa A cztery, nadal na całym świecie jest on uważany za jeden z najbardziej zaawansowanych czołgów klasy średniej. Armata firmy Rheinmetall sto dwadzieścia milimetrów średnicy, gładkolufowa. Do tej pory używana nie tylko w Leopardach, ale również w wielu innych czołgach, uważana za najlepszą armatę na, na całym świecie. Opancerzenie tego czołgu jest to pancerz wielowarstwowy, również niezwykle odporny na siłę ognia przeciwnika. Silnik o pojemności ponad czterdziestu siedmiu litrów generuje moc tysiąca pięciuset koni mechanicznych, która jest naprawdę wystarczająca, aby sprawnie poruszyć masę ponad pięćdziesięciu pięciu ton. Prędkość tego czołgu po drogach utwardzonych wynosi niemalże siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. W terenie może się ten czołg przemieszczać do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Nawet przy, przy prędkości czterdziestu kilometrów na godzinę możemy z tego czołgu prowadzić celny ogień. Jest to czołg przede wszystkim niezwykle przyjazny załodze, niezwykle prosty w obsłudze, ale również i w eksploatacji. Yy, może wspomnijmy tutaj o najciekawszej rzeczy. Wymiana całego układu napędowego sprawnej załodze zajmuje tylko dwadzieścia minut. W skład załogi czołgu Leopard dwa A cztery wchodzi czterech żołnierzy. Przedział kierowcy na pierwszy rzut oka nie różni się wiele od innych sprzętów bojowych. Jest tutaj zamontowany wolant, w miejsce koła kierownicy. Natomiast skrzynia jest w pełni automatyczna i przełączanie biegów odbywa się na bardzo podobnej zasadzie jak w samochodach osobowych. Mamy do dyspozycji pedał hamulca eksploatacyjnego i pedał przyspieszenia. Porównując pracę kierowcy czołgu z kierowcą samochodu osobowego, jedynym utrudnieniem kierowcy czołgu jest widoczność. Kierowca czołgu podczas jazdy w terenie ma zamknięty właz i pole widzenia ograniczone jedynie do trzech peryskopów, przez które może prowadzić obserwację na wprost, na prawo i na lewo. Do czołgu, do wieży czołgu najpierw wchodzi działonowy, którego stanowisko znajduje się na samym dnie wieży. Powyżej, za działonowym siedzi dowódca.
Jestem działonowym w tym czołgu. Działonowym od czterech i pół roku. Niejednokrotnie miałam okazję i przyjemność strzelić z tej stu dwudziestomilimetrowej armaty. Jest niesamowite przeżycie, niesamowita adrenalina, a zwłaszcza dla kobiety. No bo przecież nie każda kobieta może sobie strzelić z takiego pojazdu, prawda? Pochodzę z małej miejscowości oddalonej cztery kilometry stąd, więc jako mało dziecko zawsze interesowałam się pracą w wojsku i chciałam się tutaj zrealizować. Mój mąż był przeciwny temu, bo mówi, ja kobieta w wojsku nie poradzi sobie. Zdecydowałam, że jednak pójdę do tego wojska. Chciałam robić to, co mężczyźni. Chciałam się spełniać i pokazać, że potrafię strzelać, że potrafię strzelać z takiego sprzętu, bo to jest, jakby nie patrzeć, ogromny kolos. Myślę, że pokazałam się z jak najlepszej strony, że moja załoga jest zadowolona z, z pracy ze mną.
Sylwiana na polu pokazywała, że jest po prostu warta tego zawodu i podnosiła niejednokrotnie ocenę dla kompanii dzięki jej strzałom trafnym.
Chciałabym być podoficerem po prostu. Zdobyć tą jeszcze jedną belkę i realizować się dalej w korpusie podoficerskim.
Uwaga, Feuer.
Marcin, teraz jest sprowadzenie działo nowego. Wykryłeś cel, sprowadzasz go przez pracę K H, tak? Czyli wciskasz K H do góry, ok.
Ten ośrodek szkolenia e, symulatorów Leopard pozwala nam na każdym etapie szkolenia od początku niwelować wszystkie błędy tutaj w tym miejscu, jak i później, jeżeli dowódcy, dowódcy plutonów, kompanii, batalionów uważają, że już w trakcie wyszkolenia żołnierza jednak jakieś nawyki się traci, to tutaj żołnierz za każdym razem wraca i tutaj spędza odpowiednią ilość godzin po to, żeby dopracować z powrotem swoje umiejętności do tego najwyższego momentu, żeby wsiąść na sprzęt bojowy.
Jest cel, transporter opancerzony, odległość siedemset pięćdziesiąt.
M Z ładuj.
Każdy człowiek chce przede wszystkim współpracować z ludźmi kompetentnymi, prawda? A żeby wyposażyć w kogoś jakiś zakres kompetencji, jakichś umiejętności, nawyków, trzeba poświęcić odpowiedni czas na to. Po to też między innymi jesteśmy tutaj w danej chwili na tych symulatorach, że ja jakąś tam swoją wiedzę zdobytą w przeciągu tej służby, której miałem możliwość w dziesiątej Brygadzie, przekazuję teraz swoim żołnierzom. Jak przyjdzie mi pewnego dnia jechać razem z nimi na poligon, to ja będę wiedział, że ten żołnierz wie to, wie tamto, był na takim symulatorze, takie ćwiczenia odbył, wiem, na co go stać, wiem, że nie popełni błędu, a nawet jeśli by jakiś błąd został popełniony, jest, będzie w stanie, bardzo w stanie szybko go wyeliminować. W życiu różnie bywa. Chodzi o jedną rzecz. Ja jestem pewien za jego poczynania na polu walki. To jest priorytet. Nawyki.
Trenażer A A T jest podstawowym przyrządem szkoleniowym w ośrodku szkolenia Leopard. Służy nam do szkolenia w kursie specjalistycznym indywidualnie budowy i poszczeg-, i umiejscowienia poszczególnych elementów w przedziale bojowym w czołgu Leopard. Natomiast tak jak tutaj widzimy, jest to już szkolenie kompleksowe całej załogi bez kierowcy. Załoga, dowódca, działonowy i ładowniczy zgrywają się wewnątrz przedziału bojowego, wykonując jakieś zadanie ogniowe, które jest nadzorowane przez instruktora. Tak, patrząc z boku na to urządzenie, można powiedzieć, że jest to jakby wycięty cały przedział bojowy z czołgu, gdzie silnik i przedział kierowania został, że tak powiem, na zewnątrz.
Gotów?
Jest Beobachten, hydro.
Hydrauliza... Jest.
Jest hydro, jest sztabaj. Prowadzę obserwację.
Działo nowe prowadzić obserwację.
Jest cel, odległość tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Jest Feuer, uwaga.
Cel zniszczony.
Dozór prawy, grupa piechoty, M G ładuj.
Jest M G. Ostrzał. Grupa piechoty zniszczona. Wracam w sektor.
Wasz sektor obserwacji od jedenastej czterdzieści pięć do pierwszej czterdzieści pięć. Ćwiczenie będzie trwało około pięciu minut. Pogoda jest ładna. Macie do dyspozycji dwadzieścia kilometrów, wiatr zero metrów na sekundę, temperatura powietrza dwadzieścia jeden stopni, wgląd w teren bardzo dobry, dwadzieścia cztery kilometry. Jest to takie trochę dziwne miejsce, połączenie klasy w sali wykładowej z centrum dowodzenia. Wewnątrz tego pomieszczenia znajdują się również dowódca i działonowy czołgu Leopard, którzy są tutaj szkoleni głównie w strzelaniu z czołgu. Wrzucamy ich w wirtualne pole walki, dostają od nas różne zadania do wykonania.
Jest czołg. K E ładuj.
K E załadowany.
Uwaga. Cel zniszczony, wracam na sektor. Jest cel, transporter.
Mam. Uwaga. W celu zwracam na sektor.
Potwierdzam.
Obserwujemy ich działanie, korygujemy błędy i możemy im również wprowadzać różne utrudnienia. Możemy, możemy im wprowadzić ćwiczenia, w których występują różnorodne usterki, na które załoga musi błyskawicznie reagować i działać tak, aby ćwiczenie wykonać na jak najwyższym poziomie. Koniec ćwiczenia, panowie, proszę wszystko wyłączyć.
Wyłącz system.
Wyniki ćwiczenia waszego, skuteczność sto procent, wszystkie cele zostały zniszczone, było ich pięć. Wszystkie cele były zniszczone za pierwszym pociskiem. Moim zdaniem świetna decyzja dowódcy dotycząca podziału sektora. Tu biorąc pod uwagę ten rodzaj, rodzaj terenu, prawy sektor był zdecydowanie, zdecydowanie prostszy, prostszy w obserwacji, biorąc pod uwagę wasze możliwości celowników, dowódcy i działu nowego, to była bardzo dobra decyzja.
Drużyna Baczność przedstawia sytuację taktyczną, drużyna Spocznij. Jesteśmy w sile drużyny, mamy za zadanie wykonać patrol na trasie Zielona Góra-Świętoszów. Ogień pojedynczy i krótkie serie, oszczędzać amunicję, prowadzić obserwacje i wzmożyć czujność. Drużyna naprzód! Zająć stanowiska ogniowe! Załadować broń!
System Śnieżnik użytkujemy w Świętoszowie od kilku lat. Daje niesamowite możliwości szkolenia zarówno indywidualnego, jak i w drużynach. Prawdziwy karabin z elektronicznym oprzyrządowaniem na prawie prawdziwej strzelnicy daje niesamowite możliwości szkolenia. W ciągu kilku lat wystrzelono tutaj pięć milionów pocisków, no co można po- policzyć, ile by to nas kosztowało.
Pojazd na godzinie pierwszej. T R P G niszczyć. P K. Cel zniszczony. Prowadzić obserwację w swoim sektorze ognia.
Jest walka w mieście, jest walka w górach, jest walka na pustyni. Wszystko zależy od tego, jak dowódca chciałby sprawdzić swoich żołnierzy. Żołnierz, jeżeli tylko się wychyli, to system go wychwyci i zablokuje mu strzelanie. Tak jakby został trafiony przez przeciwnika. Żołnierz musi być czujny, żołnierz doskonale wyszkolony tutaj dopiero idzie na prawdziwą strzelnicę i naprawdę widać efekty tego.
Cel zniszczony, przejąć ogień. Cel zniszczony. Rozładuj do przejrzenia broń.
Wiadomo, że symulator to nie jest takie prawdziwe strzelanie, tak jak się czuje ten odgłos strzału na strzelnicy i powiem szczerze, że wolę strzelania na strzelnicy.
Twoim zadaniem jest rozpoznanie oraz ubezpieczenie drogi mojego plutonu. Najbardziej interesuje mnie rozpoznanie oraz ubezpieczenie tego skrzyżowania. Po rozpoznaniu oraz ubezpieczeniu tego skrzyżowania przez twoją drużynę czekam na znak, sygnał. Jeśli będziesz gotów, czekam na sygnał, że jest czysto. Ja prowadzę kolumnę dalej. Pytania? Sprawy?
Tak jest, panie poruczniku.
W wojsku służę piąty rok. Wcześniej pracowałam w, u nas w mieście w handlu. Gdy otworzyły się przede mną możliwości, powzięłam kroki i wystartowałam na egzaminy do szkoły podoficerskiej. Udało mi się dostać. Skończyłam szkołę, tam byłam jedenaście miesięcy i tak już cztery lata jestem po szkole, cztery lata pracuję, plus ten jeden rok służby w szkole podoficerskiej. Tutaj codziennie coś innego się dzieje. Nie ma nudy, nie ma y, rutyny. Szkoła nie była, nie była lekka, y, ale wiedziałam, że warto, że to jest cel, do którego dążę i do dzisiejszej chwili także nie żałuję ani sekundy. Ja należę do tej grupy, która chce być w wojsku.
Czysto.
Do dzisiaj fajnie wspominany moment to przyjazd mojego syna na przysięgę, gdzie to zazwyczaj, wiadomo, matki do synów przyjeżdżają na przysięgę, a u mnie było troszkę odwrotnie. Syn przyjechał do swojej mamy na przysięgę. Strasznie był z tego dumny, widziałam to po nim, że się cieszy, że, że ma taką wyjątkową mamę, bo i w szkole się chwalił i do dzisiaj jest dumny ze mnie. No i z taty także, bo tato też jest żołnierzem.
Cyklicznie co dwa lata Szwajcarzy do dwa tysiące siódmego organizowali zawody Swiss Tank Challenge, na które zapraszali e, załogi wszystkich krajów członkowskich w klubie tak zwanego Leoparda, czyli użytkujący czołgi Leopard dwa A cztery. W dwa tysiące piątym po raz pierwszy pojechaliśmy tam. Mieliśmy za zadanie tak naprawdę zorientować się, mając na myśli kolejne e, zawody w perspektywie kolejnych lat. Szczerze nie mieliśmy tutaj w Polsce wówczas jeszcze tak rozbudowanej bazy szkoleniowej, nie mieliśmy na czym się szkolić i były ogromnym zaskoczeniem tak dla organizatorów, jak dla nas pierwsze miejsce w drugiej grupie i drugie miejsce w trzeciej grupie tak zwanej Open.
Dwa lata później, czyli w dwa tysiące siódmym roku, w roli dowódcy pojechałem ja z tą samą załogą, która była dwa lata wcześniej. Udało nam się powtórzyć sukces, ponownie zwyciężyliśmy.
Teraz czołgi się przemieszczają z rejonu na wyznaczoną rubież, zajmują stanowiska na fałdzie terenowej, rozpoczyna się walka ogniowa. Czołgi przeciwnika zostają zniszczone, jednakże jeden z naszych czołgów również został uszkodzony. Dowódca plutonu podaje sygnał o pomocy zarówno technicznej, jak i medycznej. Teraz możemy zaobserwować, jak pojazdy podjeżdżają do uszkodzonego czołgu. Rozpoczyna się ewakuacja i równocześnie załoga z wozu zabezpieczenia technicznego rozpoczyna swoją pracę. Możemy również zwrócić uwagę na pracę podoficera sanitarnego, który rozpoczął opatrywanie ran ładowniczego. Następnie zostanie on przetransportowany wozem sanitarnym do punktu opatrunkowego.
Każdy mężczyzna jest dużym chłopcem i od czasu do czasu fajnie jest się przejechać czymś takim, wyszaleć w polu.
Człowiek się tak zamknie w tym tak zwanym potocznie deklu. Jest taki specyficzny klimat y, takiej rodziny troszkę.
Dumą dla, dla czołgistów, e, szczególnie w brygadzie, jest kwestia e, tego drobnego czołgu tutaj, Leoparda, miniaturki e, na berecie. Ten czołg jest oznaką przebytego chrztu bojowego, jaki e, przeszedłem razem z kompanią drugiego Batalionu Czołgów.